Siema, ja jestem Fr3huu i ogólnie giveawaya wygrał o 100 PSC Gabriel P. Tak więc wejdziemy najlepiej w jakiegoś YouTube'a. Niech się tu załaduje ten YouTube Lexy U. Dobra, wpisuję Fyry 3 wpiszemy sobie. No i ładuję, ładuję, ładuję. Giveaway 100 PSC. Przechodzimy na dół i szukamy komentarza Gabriela P666. Schodzimy na dół, na dół, schodzimy na dół, na dół. O, jest. Tak więc piszemy, brawo, wygrałeś konkurs na Discordzie, nie? Podał. Tak więc no, podaj mi swojego Discorda. I no. I widzimy się ogólnie, jak pokazuję wam naszą gildię z Pablo, piki na juhc.pl. Tak więc no. Widzimy się, jak już wam pokazuję całego kuboida i w ogóle, nie? No dobra, tak ogólnie wygląda nasz kuboid w gildii i budowaliśmy tą gildię w dwie osoby. Nie. A i takie info, że kolejny giveaway na 100 PSC będzie na 500 subskrypcji, tak więc zapraszam do subskrypcji, łapkowania tego filmiku, żeby każdy to widział, nie? Żeby po prostu giveaway był szybszy, nie? Bo czym szybciej wyjdzie te 500 subskrypcji, to szybciej po prostu będzie konkursik, nie? Teraz wybiło właśnie 200 subskrypcji, nie? Jest giveaway. Tak więc no. No i tak wygląda nasza gildia. Mamy tutaj 4 wieżyczki fajne, o. 4 bikoniki, co? 4. Bo nawet nie wiedziałem. X Pablo nasz tutaj wstawił te bikoniki. Piękne, przepiękne bikoniki, przepiękne mościki, które budowałem, wieżyczki, które budowałem. Po prostu piękne, po prostu są najlepsze te wieżyczki na tym serwerze. Mury tak samo najlepsze, the best. No i tak właśnie, tak sobie, taki, oj, o nie bym spadł. Dobra. I tak to wygląda właśnie kuboid z zewnątrz. Teraz wejdziemy na zewnątrz gildii i wygląda to praktycznie to samo, tylko muszę jeszcze tutaj tego glowstone'a położyć, nie? I będzie ogólnie giciora, tak wygląda nasza wieżyczka dookoła. Mieliśmy to ogólnie większe zrobić, ale to dużo pracy daje. Ja chociaż ten daszek się robi też 30 minut około, więc nawet nie 30, 20 w sumie. O, tutaj są, jak są tutaj przy wieżyczkach, tutaj są te Trapy, nie? To jest ogólnie zejście. O, to jest zejście do designu ogólnie. Tak jest wszędzie. Tutaj jest pierwsza wieżyczka, z której się schodzi. To jest druga wieżyczka. I tam będzie trzecia wieżyczka. O, tu. I po prostu tam spadliśmy, nie? I tutaj jest akurat, tutaj jest też zejście do całego designu i tak to się prezentuje. Tutaj są piękne piecyki zrobione. Ładnie, nie? Enchanting tutaj przepiękny, zrobiony. Ten cały design to X Pablo budował, a ja górę budowałem. O, ten pokój to ja budowałem akurat. Wszystko ładnie poukładane jest, więc nie ma problemu w ogóle czegoś szukać. A tutaj mamy stoniareczki. Mało, ale jest, żeby sobie pokopać 5, 3, 3 w jednym miejscu. A na 6, 6, 3, 3 to po prostu jeszcze pokoju nie mamy. Ale będzie trzeba zbudować, nie? Trzeba będzie zbudować. No i tak to ogólnie wygląda nasza gildia. Mamy topkę 11. O, jeszcze jeden kill byśmy mieli 10. topkę. Tak więc no może to jeszcze wbijemy. Ciąg topkę nawet więcej. Tak więc no, widzimy się w kolejnym materiale, nie? I no, pamiętajcie, na 500 subskrypcji jest giveaway. 100 PSC nawet więcej może być. Zobaczymy jeszcze. Tak więc no, widzimy się w kolejnym materiale. Siemano, nie? Siemano, siemano.